Dziś kupiłem ponad trzynaście tysięcy Skittlesów i jeżeli Wiktoria posortuje je wszystkie kolorami, wygrywa te pięć stów.
Dawaj mi je, ja to na pewno wygram.
Na to ma tylko półtorej godziny i będzie musiała jeszcze przejść dziesięć zadań utrudniających. Czas oficjalnie wystartował, możesz zaczynać, Wikcia.
Pierwszy sześć, pierwszy osiem i dziesiątkę już mamy. Idzie mi całkiem dobrze.
Łącznie masz tutaj siedem kolorów.
Trochę dużo, powiem ci.
Jestem serio ciekaw, czy ty w ogóle zdążysz.
Jestem ciekawa, jakiego koloru będzie najwięcej. Ja daję żółty.
Pierwsze zadanie dla Wiki jest proste. Musi odpowiedzieć, ile paczek Skittlesów zostało użytych do tego challenge'u. Ale o ile się pomylisz, tyle paczek dodatkowo ci dorzucę do tej puli.
Co?
No. Masz pięć sekund na odpowiedź.
Eee,
cztery sekundy, skarbie, zgaduj.
coś kojarzę, że mówiłeś osiemdziesiąt dwa.
Takim oto sposobem pomyliłaś się o cztery paczki, czyli cztery paczki wrzucamy ci dodatkowo.
O cztery?
Pierwsza,
No nie.
druga, trzecia i czwarta. Z każdym kolejnym zadaniem będzie coraz fajniej.
Mi już wszystko boli, mi już plecy bolą.
Na Wikę dziś jeszcze czeka mnóstwo zadań utrudniających, na przykład sortowanie w ciemności, trudne pytania, albo też bonusy, że mogę jej trochę zabrać Skittlesów, albo doliczyć trochę czasu. Robisz to na razie sześć minut, spójrzcie, ile jeszcze tego jest, to jest niesamowicie dużo. Na ten moment wykonałaś pierwsze zadanie, jeszcze dziewięć przed tobą, ale zanim do kolejnego przejdziemy, to spójrz. Tu cię nagrywa jedna kamera, tam cię nagrywa druga kamera.
Hej!
Tylko dlatego, żebyśmy specjalnie w montażu mogli dać licznik, ile Skittlesów zostało już policzonych.
Napiszcie wszyscy, współczuję montażyście.
Będą orientacyjnie liczyć całe trzynaście tysięcy Skittlesów, a ja obstawiam, że posortowałaś już jakieś osiemdziesiąt.
Nie no, co ty, więcej.
Myślisz? W sumie wygląda to całkiem dobrze, bo tyle już udało ci się ułożyć, ale jeszcze tyle przed tobą. Prawie piętnaście minut minęło, a twoja pula wygląda na nienaruszoną, Wikę.
Nie dobijaj mnie, okej? Mam coraz mniej czasu i plecy mi wysiadają. Myślę, że będę musiała przerwy robić, żeby je rozprostować.
Nie wiem, czy znajdziesz na to czas, choć ja mam pytanie.
Co takiego?
Dlaczego ty masz wszędzie full kolory wypełnione, a tu nie, masz po dwa cukierki?
Najmniej jest tego koloru. Nie wiem, czy zauważyłeś, że jest ledwo co.
A póki co zadanie drugie. Musisz poprawnie odpowiedzieć. Jakie słodycze reklamują się hasłem spróbuj tęczy, skubnij tęczy? Skittles czy M and M's?
To jest mega podchwytliwe.
Chcę, żebyś wiedziała, że jeżeli odpowiesz źle, to jeden cały posortowany kolor wraca z powrotem do puli. Skittles czy M and M's? Spróbuj tęczy, skubnij tęczy.
Skittles.
Brawo, upiekło ci się, zrobiłaś! I mówiąc o M and M'sach, przed startem challenge'u schowałem jej tam dokładnie jednego, który wygląda tak samo jak Skittles. Jeżeli w tym filmie go odnajdzie, całą pulę Skittlesów zmniejszymy. Tylko że ja zupełnie nic jej o tym nie powiem, więc niech teraz się zastanawia. Widzę, że wyglądasz na zmęczoną.
No trochę.
Na razie robisz to blisko dwadzieścia minut. Spójrz jeszcze, Wiktoria, jak wiele ci zostało, to jest niemożliwe aż.
No też mi się tak wydaje teraz.
Może w pewnym momencie wygrasz jakieś bonusy, ale ja o tym nic nie wiem.
Jak mam wygrać te bonusy?
Wiktoria, jako twoje trzecie zadanie kładę tutaj telefon i przez pewien czas będziesz sobie musiała tutaj tak słuchać.
No, wiesz co? Plecy mnie bolą, to jeszcze mi to utrudniasz budzikiem?
Więc sobie tutaj słuchajcie, ja stąd spadam.
Ile tak będzie to lecieć?
W trakcie, gdy Wiktoria słucha tego alarmu, ja przygotowałem koło fortuny, na którym jest mnóstwo narzędzi. Jednego z nich Wika musi używać do sortowania. To nie będzie łatwe. Okej, wystartowało. Jestem bardzo ciekaw, jakiego narzędzia będziesz musiała teraz używać. Lepiej korzystaj z tego czasu, który jeszcze teraz masz, bo już za chwilę okaże się, czy będziesz musiała sortować czymś bardzo, bardzo złym, jak na przykład... O nie.
Nożyczki? Czy jak ja niby mam to robić?
Szczerze to sam jestem bardzo ciekaw. Masz jakiś pomysł na to?
Mam, ale to ile ja mam tak to robić niby?
Nie powiem ci przez ile, ale powiem ci, że została ci niecała godzina do końca. Gdy na starcie mówiłem, że ten challenge nie będzie łatwy, serio miałem to na myśli. Choć ja wam powiem, że jestem w szoku. Myślałem, że tymi nożyczkami nie będzie w stanie Wika tego robić, ale magicznym cudem jej się to udaje.
Ja jestem zdolna, pamiętaj o tym.
W trakcie sortowania Wika dalej nie zauważyła schowanego tam M M M S-a, który bardzo by jej pomógł w tym wyzwaniu. Więc pomyślałem, że w takim razie dam jej jedną małą wskazówkę. Wika, na twoim miejscu skupiłbym się na kolorze niebieskim.
Okej. Nie będę pytać dlaczego.
<laughs> Dlaczego? Nie masz jakiegoś pomysłu, domysłu czy coś?
Nie no, skoro mi tak radzisz, to pewnie coś dobrego się stanie. Czemu to jest M M S? To jest to? Miałam znaleźć M M S-a?
Dokładnie tak.
Czad, i co teraz mogę zrobić? <gasps> Zabierasz mi? A ile?
Jedną taką wielką garść. Ja w takim razie tutaj to oddaję i być może jeszcze potem będziesz miała szansę coś tutaj wsadzić.
A ja wracam do mojej powolnej pracy.
Nożyczki mogę ci już zabrać, bo kolejne zadanie za tobą.
A, faktycznie, a ja jeszcze sama sama robić.
Do końca zostało ci jeszcze czterdzieści osiem minut. Wcześniej cała ta pula wyglądała tak, a teraz wygląda tak. W sumie jakby nie ma jakiejś wielkiej różnicy w sumie, co by nie było.
Dzięki.
Piąte zadanie. Jeżeli Wiktoria odgadnie, ile Skittlesów mam w dłoni, zmniejszymy jej pulę. Jeżeli jednak się pomylisz, dodatkową garść wrzucę ci z powrotem do puli.
Dwadzieścia.
dziewiętnaście.
No nie!
O jeden się pomyliłaś.
Dostanę kolejną garść.
Spoko, odpoczywaj sobie. Czas cały czas ci leci. Zostało ci jeszcze masa pracy i szczerze powiedziawszy, nie widzę, żeby to się miało na razie udać.
Wiara przede wszystkim.
Zostało dwadzieścia pięć minut do końca. Tyle już posortowałaś, to jest kilka tysięcy cukierków, które już ułożyłaś, skarbie. I czy pamiętasz, jak na samym początku zastanawialiśmy się, jakiego koloru będzie najwięcej?
Niesamowite, co? No.
Sprawdziłem w statystykach i okazuje się, że jest jeden kolor, który najczęściej występuje.
Który?
Jeżeli zgadniesz poprawnie, przez kolejne pięć minut będę ci pomagał, a jeżeli nie zgadniesz, dosypujemy dodatkową porcję do twojej puli.
To ja się trzymam mojego typowania, czyli żółty.
Myślisz, że to jest poprawna odpowiedź?
Na pewno nie niebieski i różowy.
<laughs> No tak, bo wszystkich tutaj kolorów jest całkiem podobnie, żółtego jest dużo i zielonego jest bardzo dużo, ale jeden z nich występuje częściej.
Tak. No to który?
Żółty. Więc dobrze.
To dawaj!
Zostało ci jeszcze dwadzieścia trzy minuty. Skarbie pięć stów zaraz może wygrasz. Może, bo ja mam wrażenie, że jednak tego nie zdążysz zrobić.
I połowa pójdzie na naprawę pleców.
Myślisz?
Tak. To szybko, rób, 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 rób.
Ostatnie dwadzieścia minut. Będziesz miała jeszcze jedno zadanie, w którym być może wygrasz dodatkowy czas.
O, a ile tego czasu?
No to się dowiesz. Okej, oficjalnie mój czas minął. Baw się dobrze. szesnaście minut do końca. Cztery zadania do wykonania i jeszcze tyle Skittlesów do posortowania. I tak to już wygląda lepiej, bo spójrzcie, jak to się przerzedziło, ale wciąż, ile tu jeszcze tego jest? Dosłownie teraz czas jest na wagę złota, dlatego jeżeli w przeciągu kolejnych dziesięciu sekund posortujesz cztery cukierki używając tylko jednego palca, wygrywasz cztery minuty dodatkowe. Czas start. Jest pierwszy. Jeszcze kilka sekund do końca ci zostało. Trzeci. Trzy, dwa, jeden. Dodatkowe cztery minuty ci doliczamy. I postaraj się, Wika, pośpiesz się, nie zostało ci tego aż tak dużo. Może z jakieś dwa tysiące cukierków.
Nawet nie masz pojęcia, jak bardzo mi w tym plecy przeszkadzają. No przysięgam.
Wykorzystaj te cztery minuty. Ostatnie dwie minuty czasu doliczonego.
Normalnie jak na meczu.
Niecałe czternaście minut do końca. Wika, jeżeli nie pośpieszysz się teraz, to już nigdy tego nie wykonasz, tego zadania.
A nie miałam przypadkiem jakiegoś czasu jeszcze wygrać?
Będziesz miał jeszcze tylko jedną okazję, jedną jedyną.
O.
Ale zanim to przyszedł czas na zadanie ósme, wszystkie światła w pokoju zgasiłem i wygląda to tak.
Ojej, ja tu nic nie widzę.
Teraz masz już utrudnienie na maksa, Wiktoria, ja ledwo widzę. Jak tam ci się działa po ciemku?
Dobrze, ale mógłbyś już włączyć światło.
No, jeszcze musisz tak wytrzymać niecałe sześćdziesiąt sekund.
To za ten czas na ściąganie.
Nie masz na to czasu, Wiktoria!
No, wiesz, że to jest lepsze, bo dłużej mi pomaga, wiesz, być skoncentrowanym, jak trochę ból przechodzi.
Światłość nastała. Zostało ci dziesięć minut do końca. Wiktoria już dosłownie pada. Zostało ci jeszcze tylko, no już nie wiem ile to jest, tysiąc cukierków może około.
Naprawdę. Nie mam pojęcia, ale mam już pełne pojemniki, nie wiem, czy zauważyłaś.
Ej, faktycznie, w zielonym już praktycznie nie masz miejsca, w żółtym tym bardziej, a w niebieskim co to jest?
No tak mało niebieskich kupiłeś.
Wika, jak wiesz, w tym challenge możesz wygrać pięć stów. Co można kupić za pięć stów?
Bardzo dużo rzeczy.
A za stówę?
No też.
Twoje dziewiąte zadanie będzie nietypowe, bo możesz podjąć decyzję, czy chcesz poświęcić te sto złotych, żeby doliczyć ci pięć minut czasu.
A ile mi zostało?
Zostało ci osiem minut i czterdzieści sekund.
To poświęćmy.
W takim razie z pięciu stów w puli zostaje już tylko cztery. I warto wspomnieć, że masz tylko taką jedną możliwość, czyli już od teraz ani razu nie możesz sobie podwyższyć czasu.
No nie.
Zostało ci w takim razie trzynaście minut do końca, żeby posortować to wszystko. Dawaj, Wika. Tylko tyle ci już zostało. Wcześniej wyglądało to tak, a teraz wygląda to tak, już nie jest tego aż tak dużo.
No naprawdę jestem dumna, ale powiem ci, że myślałam, że jest mniej tych różowych, a nagle one się tu wyławiają.
Ja tutaj widzę mnóstwo pomarańczowych, mnóstwo zielonych, mnóstwo żółtych, a w koszykach już powoli tutaj nie ma miejsc.
Dlatego zabrałam się za dwa najmniejsze kolory, żeby skończyć chociaż je.
osiem minut do końca.
Nie stresuj mnie bardziej.
I czterysta złotych na linii.
Już mi oczy bolą, bo ja w sumie w jeden punkt cały czas patrzę. No
Na kilka kolorów tylko. W ogóle widać, jaka ty jesteś zmęczona już teraz.
No to naprawdę jest męczące, to nie jest taki hop siup. Ale poukładałam dwa kolory, tak mi się wydaje, różowy i niebieski.
No faktycznie, gorzej jeszcze, że masz jeszcze <laughs> cholerkę zielonych i żółtych i pomarańczowych. Ostatnie trzy minuty. Wika, nie zostało ci tego dużo, to by się dało dokończyć?
Myślisz?
Myślę, że tak, zwłaszcza, że czeka cię teraz ostatnie zadanie. Tutaj kładę M M M S-a, tutaj kładę Skittlesa. Jeżeli rozpoznasz, które to jest Skittles, a które to jest M M M z takiej odległości, zabieram ci garść z puli.
M M S jest z lewej.
I tak, zgadza się, mimo że różnicy tak naprawdę nie ma, to jest tutaj M K, brawo! Wiktoria, zabieram ci ostatnią garść, bo wygrałaś ostatnie zadanie i musiałabyś to posortować wszystko w minutę. Spróbuj to zrobić, może to się uda. Dawaj, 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 nie jest tego aż tak dużo. Popatrz, mam już tyle kolorów wypełnionych. pięćdziesiąt dziewięć sekund do końca, Wika. Dawaj, dawaj. Zostało ci jakieś trzysta czterysta Skittlesów, posortowałaś ponad dwanaście tysięcy. Tak na moje oko, montażyści potwierdzą. Pozdrawiamka, Damian. Dawaj, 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 czterdzieści sekund. Patrz, to są same pomarańczowe i zielone, Wika. Dawaj, ostatnie sekundy.
One są już przyklejone do tego ręcznika.
Patrz, ile pomarańczowych, same pomarańczowe. Wcześniej to wyglądało tak, a zostało już teraz tylko tyle. I zostało również... Koniec czasu.
Jestem tak zmęczona.
Nie dziwię się. To jest kilka tysięcy samych zielonych kolorów. Kilka tysięcy fioletowych, czerwonych, pomarańczowych, żółtych. No i te dwadzieścia niebieskich. <laughs> Masz nagrodę pocieszenia stówę za to?
Naprawdę?
Tak.
Dzięki!
A wy póki co klikajcie teraz, tutaj widzimy się w poprzednim odcinku na kanale, w którym to wygrywa ta osoba, która zrobi więcej zimowo-świątecznych zadań. Więc tam się widzimy oraz oczywiście na kanale Wiktorii, gdzie tutaj wystarczy kliknąć. Pa, pa!